Dziś mamy dla Was wiadomość, która wstrząsnęła polskim światem muzyki i fanami jednej z największych legend polskiej sceny. Nie żyje żona Ryszarda Rynkowskiego. Miała zaledwie pięćdziesiąt dwa lata. To informacja, która dosłownie łamie serce. Historia miłości Ryszarda i Edyty była dla wielu dowodem, że nawet po wielkiej tragedii można odnaleźć szczęście. A teraz to szczęście zostało brutalnie przerwane. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnijcie też nacisnąć ikony dzwonka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych wideo. Zaczynajmy! Życie Ryszarda Rynkowskiego od początku naznaczone było sukcesami artystycznymi, ale i ogromnymi dramatami w życiu prywatnym. Pierwszą jego wielką miłością była Hanna, z którą spędził ponad dwadzieścia lat. To z nią doczekał się córki Marty, urodzonej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Niestety ich wspólne szczęście zostało zniszczone przez chorobę. Hanna zachorowała na raka piersi. Walczyła, ale ostatecznie zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Rynkowski wspominał dramatyczne chwile, kiedy musiał pożyczać wózek, bo żona nie miała już siły chodzić. W rozmowie z Vivą przyznał: Chciałem za niego zapłacić, a pielęgniarka powiedziała: za dwa tygodnie i tak pan odda. Płakałem w samochodzie. To wydarzenie złamało go na długie lata. Całkowicie poświęcił się wtedy wychowaniu córki i przez dekadę nie dopuszczał do siebie myśli o nowym związku. Dopiero po wielu latach otworzył się na uczucie. Spotkał Edytę, młodszą od niego aż o dwadzieścia dwa lata. Ta relacja od początku była pełna obaw i tajemnic. Przez długi czas ukrywali swój związek, bo bali się reakcji otoczenia. W wywiadach muzyk podkreślał, że Edyta była pierwszą kobietą, której powiedział „kocham cię” od śmierci żony Hanny. Pomyślałem sobie, że jeśli się zdarzy, to będzie ostatnia miłość mojego życia. I właśnie do tej przystani zawinąłem z Edytą, mówił w rozmowie z Vivą. Choć początkowo Rynkowski nie chciał mieć więcej dzieci, to dla Edyty zmienił zdanie. Po wielu próbach doczekali się syna, którego oboje nazywali wymodlonym dzieckiem. Ich rodzina wydawała się wreszcie kompletna, a artysta po latach cierpienia odzyskał szczęście. I właśnie wtedy, gdy wydawało się, że najgorsze lata są już za nimi, wydarzył się dramat, który ponownie złamał życie artysty.
osiemnastego września o godzinie piętnastej trzydzieści do Wojewódzkiego Centrum Powiadamiania Ratunkowego wpłynęło zgłoszenie o nagłej śmierci kobiety w Brodnicy. Na miejscu lekarz stwierdził zgon pięćdziesięciodwuletniej kobiety. Na miejsce przybył również prokurator, a policja przeprowadziła czynności pod jego nadzorem. Ciało zostało zabezpieczone do sekcji. Policja szybko potwierdziła, że udział osób trzecich został wykluczony. Najprawdopodobniej przyczyną śmierci była nagła choroba. Niestety, jak podały media, chodziło właśnie o Edytę Rynkowską, ukochaną żonę Ryszarda Rynkowskiego. Ta informacja momentalnie rozeszła się po całej Polsce. Fani artysty i cała branża muzyczna nie kryją szoku i głębokiego smutku. Dla Ryszarda to kolejny, niewyobrażalny cios. Po stracie pierwszej żony długo nie potrafił się podnieść. A teraz, kiedy wreszcie udało mu się odnaleźć spokój u boku Edyty, los znowu brutalnie zabrał mu najbliższą osobę. Fani w mediach społecznościowych piszą setki komentarzy pełnych wsparcia i współczucia. Wszyscy zadają sobie to samo pytanie. Jak wiele cierpienia jest w stanie unieść jeden człowiek? Śmierć Edyty Rynkowskiej w wieku zaledwie pięćdziesięciu dwóch lat to tragedia, która pokazuje, jak kruche i nieprzewidywalne jest życie. Historia Ryszarda Rynkowskiego to pasmo wielkich sukcesów na scenie, ale też bolesnych strat w życiu osobistym. To historia o miłości, żałobie i nadziei i o tym, jak czasem los potrafi być niezwykle okrutny. A teraz pytanie do Was. Jak myślicie, czy takie dramaty pokazują, że życie artystów, choć pełne blasku, w rzeczywistości często jest naznaczone cierpieniem i samotnością? Napiszcie swoje przemyślenia w komentarzach. Jeśli chcecie być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami i historiami z życia polskich gwiazd, koniecznie zostawcie subskrypcję i kliknijcie dzwoneczek.
Nie zapomnij zasubskrybować.